Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie trochę coś bardziej niecodziennego, a mianowicie będą to naleśniki z pasztetem, pieczarkami, cebulą i bekonem. Brzmi trochę dziwnie, ale uwierzcie mi, smakuje rewelacyjnie i warto by się pochylić troszeczkę nad tą potrawą, ponieważ jest to taka chyba kombinacja, którą można, jakby to powiedzieć, wyszukać już u nas w internecie i pewnie już dość dawno, ale ja się inspirowałem bardziej kuchnią duńską, dlatego że Duńczycy uwielbiają zapiekać pasztet, później dodawać do tego pieczarki i na górę położyć kawałek bekonu. A ja postanowiłem to zrobić troszeczkę w inny sposób i wszystko razem pozabijać w naleśniku i tak podać. Dobra, ale tyle gadania. Słuchajcie, mam tutaj usmażonych kilka naleśników, są bardzo elastyczne. Przepis na naleśniki znajdziecie w opisie filmu. Na dole wstawię link na naleśniki, które robiłem. Dobra, naleśniki odstawiam. Pierwsze co zrobię, to wstawię do piekarnika bekon, to znaczy boczek w paskach, żeby się zezłocił. Układam na papierze w ten sposób. Jeden obok drugiego. Ja osobiście uwielbiam pasztet. Użyjmy pasztetu takiego, jaki lubimy, jaki najczęściej kupujemy. Chyba że robimy samemu, no to bierzemy domowy pasztet. No, wolność Tomku w waszym domku. Niczym nie przyciskam, bo nie zależy mi na tym, by boczek sztywno stał. Tylko on musi się troszeczkę zrumienić. Dobra, piekarnik rozgrzany do 200 stopni i wkładam na jakieś 10 minut. No to teraz zajmiemy się pieczarkami. Pieczarki należy smażyć na dość wysokim ogniu, na rozgrzanej porządnie patelni. Oczywiście będę smażył je na maśle. Patelnia niech się rozgrzewa, a ja pokroję pieczarki. Kroję w plasterki. Pamiętajmy, bierzmy pod uwagę to, że pieczarki się wysmażą, zmniejszą swoją objętość, skurczą się, więc zawsze to wygląda tak bardzo dużo ich na desce, ale koniec końców i tak będzie ich bardzo niewiele. Dobra, tyle wystarczy. I mogę wrzucić trochę masła na patelnię. Masło powinno się prawie palić.
Najpierw wrzucę troszkę, niech się delikatnie zrumienią i zaraz będę dokładał kolejne. Cały czas trzymamy na dużym ogniu. Dokładam kolejną porcję i pamiętajmy, ich długo smażyć nie trzeba. I niczym w tej chwili nie przyprawiam, a broń Boże solą, ponieważ puszczą wodę. Teraz pokroję jedną cebulę. Mam przygotowane dwie, ale widzę, że zużyję tylko jedną. Cebulę będę kroił w kostkę. I jak już się pieczarki trochę zrumienią, będę mógł dodać cebulę. A tak mam małą pauzę. Przypomnę Wam o książce. O książce, którą wydałem. Większość z Was już o tym doskonale wie. Bardzo wiele osób już książkę ma, ale to jest informacja dla tych, którzy tej książki nie mają, a chcieliby ją nabyć. Więc można ją kupić w Empiku fizycznie lub online. Słuchajcie, link zostawię w opisie filmu. Książka jest pięknie ilustrowana, jest ponad 100 przepisów, wszystko proste i domowe. Zachęcam. No i pieczarki są gotowe, by dołożyć do nich cebulę. Smażymy, aż cebula się dobrze zeszkli. No i oczywiście teraz możemy przyprawić solą, świeżo roztartym czarnym pieprzem. Tutaj żadnych dodatkowych przypraw nie przewidziałem, dlatego że mamy pieczarki, mamy cebulę, mamy dobrze doprawiony pasztet, bekon, no będzie ogórek konserwowy, więc to wszystko razem nada nam wspaniały smak. Boczek się pięknie upiekł, zobaczcie, jaki jest rumiany, wytopiony i o to chodzi. Na razie odstawię go jeszcze, niech sobie przestygnie. No i wszystko jest już gotowe, więc możemy teraz zawijać nasze naleśniki. Bierzemy pasztet i rozsmarowujemy trochę na naleśniku. Myślę, że tyle wystarczy. I teraz pieczarki.
I bekon. Dodam jeszcze kawałeczek. I wkroję kawałeczek korniszona. I zawijamy jak krokieta. Zobaczcie, tak to wygląda. Panierować nie będziemy. Potrawa bardzo prosta, ale jakże zaskakująca w swej prostocie i w doborze składników. Jakby ktoś mi kiedyś powiedział, że coś takiego można zrobić, toż to szok. Jak już naleśniki mamy zawinięte, musimy je teraz dobrze zrumienić na patelni. W tym celu na patelnię wlewam trochę oleju i dodaję trochę masła. Olej dałem po to, żeby nie spaliło mi się masło i żeby wszystko pięknie się zrumieniło. Tutaj mam łyżkę. Mam 6 naleśników, więc będę smażył na 2 razy. No i możemy teraz odwrócić na drugą stronę. Zobaczcie, jak się fajnie naleśniki rumienią. O to właśnie chodzi. I ponownie 3-4 minuty i gotowe. No i moje naleśniki są już gotowe, więc możemy spróbować. Wyjmujemy z patelni. Tego pierwszego od razu kładziemy na warsztat, a dwa pozostałe na talerz. Przekroimy na dwie części, żeby Wam pokazać, jak wygląda to w środku. Wygląda to tak. Fajnie, nie? Kto by się spodziewał, że pasztet, pieczarki, cebula i trochę boczku. I to będzie tak wyglądało w naleśniku. Jak taki niezły, porządny wrap. No więc spróbujmy.
Mowę odjęła. No a ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. I warto czasami coś w kuchni pokombinować. Mimo że wydaje się to takie, wiecie, zastanawiające się, czy to faktycznie będzie smaczne, ale uwierzcie mi, jeszcze raz Wam mówię, to smakuje naprawdę dobrze.